No, cześć. Z tej strony oczywiście SkyDum, Witam Was w kolejnym odcinku, gdzie jestem spokany jestem zły i czasem strzelę jakąś bramkę. Czyli podsumowując, jesteśmy w serii oczywiście Wiktorią Kel. Karierka Wiktorią Kel. Oczywiście jest to karierka na realistycznym modzie, jakby ktoś nie wiedział. Ostatnio zostawiliście tyle lajków, więc bardzo Wam dziękuję. Tu macie jeszcze pięć ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał, a tu jest Scott. Jest kod posiadany, ale man of the odcinek <grymne> został buniaku. oczywiście wy wybieraliście, więc pod tym odcinkiem też piszcie, kto waszym zdaniem zasłużył na man of the odcinek. I pociąg mi nie no. Obojnie? nie, siema, fajne di! Nie, jedzie, jedzie. No i chyba zaczynamy. Najlepsze totsy w paczkach, a ty nie masz końców? Wbijaj na supercoinsy.pl Tylko w tym tygodniu kupujący końcy mają szansę na wygranie Lewandowskiego Toc 99 lub karty niespodzianki. Dodatkowo na Instagramie i Facebooku Supercoinsy znajdziecie kolejne konkursy. Czyli łącznie do wygrania będzie aż 10 kart. Same monety kupicie od 10 do 15% taniej, używając widocznych na ekranie kodów rabatowych. Szczegóły promocji w opisie polecam. Dobra, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się trochę transferami, yy, chociaż no pieniędzy nie jest za dużo. Jeszcze drugie tyle mam w banku. Ale mam pomysł, kogo sprzedać. A kogo poszukuję? Sam nie wiem. My aktualnie na 14. miejscu. A w dzisiejszym odcinku zagramy z takimi zespołami: Ja Würzburg, Chemitzer. No i Halle. Nie, ten klub inaczej chyba się nazywa. Ale tu jest jakaś skrócona nazwa. Tak mi się wydaje. Znaczy, nie wiem, co ja mówię. Może nie jest skrócona nazwa, ale tak mi się wydaje po prostu. Okej, okay? okej. Okay. Czy dzisiejsza forma będzie lepsza? Eee, mówię zawsze, że będzie lepiej, ale wcale tak nie jest, więc. Zamykam mordę i lecimy dalej. ogólnie pomysł na sprzeda zawonnika jest taki. Krejer, możliwe, że go sprzedam, ale jeżeli nie będzie fajnej oferty, to go zostawię, bo nim się gra całkiem dobrze? Kolejny zawodnik, co może was zaboleć, polaczki Czyli Day. No, jeszcze chcę sprzedać Willersa. Willersa? Chyba tak się czyta. Willers. Dobra, i tak wygląda skład na. na ten zespół, z którym za chwilę będziemy grać. <grym> nie wiem, jak on się nazywa, naprawdę. Zobaczmy jeszcze przed tym, na którym oni są, miejscu, jakie mam szanse. 18. Więc, kurde, mam presję, że muszę wygrać. O, nie, najgorzej. Dobra, i mamy spotkanie. Zobaczymy, co się wydarzy. No, mam nadzieję, że uda się jednak wygrać. Oni na 18. miejscu, my na 14. No, teoretycznie jesteśmy lepsi, ale no, nie oszukujmy się. no Moja gra w tej Fifi jest no na poziomie takiego 6 myślę. Coś takiego, może trochę lepiej. Dobra obrona. Waysa, bo ktoś mi napisał, że tak się czyta. Tutaj macie komentarz, jak coś. Yy, nie wiem, czy tak się czyta, ale tutaj Łani, łanie, łanie. Wolę trochę na niego stawiać niż na tego młodego brękarza, bo wydaje mi się, że on jest trochę solidniejszy. No nie wiem, może mi tak się zdaje. No kurde, czemu on nie podbiegł do tej piłki? No dobra, koniec pierwszej połowy. No, nic się nie działo, oprócz ich strzału jednego. Kur... Pokazuje tą łapą śmierdzącą, że tam będzie bieg i nie biegnie. No to po co pokazujesz? Kurde, ale... Spięty byłem jak... Szok! O, <ślesk> No tylko nóżkę by wystawił by poszedł z tą akcją, no, naprawdę. Jakbym ja tam był, to bym zagrał lepiej. <ślesk> Nie, no, nie oszukujmy się. Dobrze! Waste on mnie obstrał jeszcze na koniec. Jak mnie obsram na koniec. No dobra, kolejny remis. Kurs na to, że wygram w końcu jakieś spotkanie zmniejsza się na 11.0. Najlepszy na boisku Patryk Korunkiewicz. Ach, chyba konferencję wziąłem, prawda? Czy jestem idiotą, czy nie? Nie jestem spokojny. Teraz mecz symulacyjny, gdzie mamy, no powiedzmy sobie szczerze, większe szanse. O, w ogóle, jeszcze, mam taką teorię. Może każdy o tym wie, ale nie wiem. Jak macie, to chyba jest jakiś kwiat lotosu, to chyba jest to najlepsza opcja w ogóle w konferencjach, bo wydaje mi się, że daje najwięcej. Patrzcie, ile to poszło do góry. Dobra, lecimy z meczem symulacyjnym, no i zobaczymy, kto wygra. Czyli nam się uda? Udało się. Freeze z branką. Niestety god-sling z kontuzją, ale chyba drobną i w ogóle w 90 minucie udało się strzelić. Ale fart. Dobra, teraz kontuzja. Krótka, krótka, krótka. O! No i mamy. Mamy to, co mnie interesuje, nie powiem. Zobaczymy czy to w ogóle dobra oferta. Ej, to jest mega dobra oferta. O coś takiego zrobimy. Wiadomo, może uda się jakieś duże pieniądze za niego wziąć. O, to jest mega dobra oferta! Ej, rozpieszczają mnie coś. Możliwe, że dwóch zawodników odejdzie, ale kupimy sobie jednego jakiegoś napadziora, myślę. Dobra, więc zobaczmy, kolejne spotkanie z Rostockiem. Oni chyba są całkiem niezłą drużyną. Kurde, aż tak? No ale zobaczymy, no zobaczymy, może uda się wygrać jakimś cudem, ale szczerze wątpię. No, i dobrze myślałem. I buniaku z kontuzją. Pi od pierwszej minuty. Nie, ja pierdolę. Sześć tygodni. Super. Zobaczymy, może druga część sezonu będzie lepsza, ale. Kogo ja oszukuję? <laughs> Sprzedał się Wheelers. Był totalnie niepotrzebny, więc jakieś... jakaś kaska wpadła. I ten Buxa tak mało kosztuje. A tego też możemy za friką mieć. Chyba bierzemy dwóch zawodników nawet, bo buksa jest tani, że szok. Ej, ja dzisiaj powtarzam, że szok, że... że szok. <laughs> Nie no, nadużyłem tego słowa, że... Znowu chciałem to powiedzieć, naprawdę. Nie oszukuję. Ale, weźmiemy sobie tego, gb No, tego. No go właśnie. <laughs> Tego co widzicie. Z Afriko i chyba boksy. Buxa 16 lat. Cena jest śmieszna, nie oszukujmy się. Nie wiem, czy to by był realistyczny transfer. Bo jak on podobno ma nawet przejść do Barcelony i tu nagle przychodzi do trzeciej Bundesligi No nie wiem, ale zrobię to. <laughs> Dajmy sobie tak na spokojnie, zobaczymy, ale wątpię, żeby się zgodzili. No, czym cię po... No tak jak myślałem. Dajmy coś takiego. Ale zajęł fajny jogurt. No i mamy, mamy Buksę. Znaczy jeszcze nie, ale zaraz będziemy mieli. Co ty na to powiesz? Super partia! O, no i mamy yy, Aleksandra Bu Buksę. To, to Aleksander? Kurde, nie wiem. I tego zawodnika jeszcze bym wziął sobie za darmo. Zaproponuj podpis. Chcę piwo. No i mamy. Będziemy mieli zawodnika już w następnym stronie. O, tego pana. On ma wysoką, wysoką. Czemu on ma taką dziwną pracowitość. Dziwny, straszny. Tak czy siak, mimo tego, że pozyskaliśmy dwóch zawodników, to chciałbym jednak sprzedać tego krejera. Nawet za takie pieniądze. Już mi nawet takie odpowiadają, bo bym chciał założyć szkółkę juniorską. Bo tam też możemy wyrwać kogoś ciekawego. No i krejer został sprzedany. O jezu, jaka masakra. No takiego nie będę brał. Dobra, na razie czekamy z tym scoutem. Skład na chemiczer wygląda następująco: i chyba, że jakiś większy zaskoczenie nie ma, no może Wunderliś jest na ławce, to jest jakieś zaskoczenie. No i my lecimy do tego spotkania z chemiczer, którzy są na ostatnim miejscu, więc lepszej okazji na zwycięstwo nie ma i pewnie i tak się nie uda. Ustawienia: 6 minut tym razem, zobaczymy, może to się uda. No i mamy to. My z chemiczer, my jesteśmy na pewno faworytami. Z moją grą, wiecie jak to jest, więc może być dość średnio. Ale zobaczymy. Może się uda. O, Jezu. O, pięknie, pięknie, pięknie. Oj, oj oj! Oj, oj, oj! Nie, myślałem, że jest ponowny przez chwilę, ale na szczęście nie ma. Zdecydowałem się, Przed spotkaniem zmienić formację, nie pokazałem tego. Znaczy, chyba. Może w montażu pokazałem. Nie mam pojęcia, ale udało się strzelić. Taką mam formację ogólnie. Zobaczymy, czy będzie lepsza. Op. Op. Takie, tachie, tachie I druga branka! Ej, co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? 10 minut, i dwie bramki. No pewnie zaraz stracę 10 bramek. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Czy ja coś tutaj wymyślę jeszcze. O kurde! O Boże! Aż mi nagrywanie w kamerce się wyłączyło, ale. 8, nie zauważyłem Cię. No już chyba wiem, czemu z nimi wygrywam. <grym> po tym strzale. Jezu, jak on to zrobił. Dobry gracz, dobry gracz. Dobra, jakoś to wyszło ostatecznie. O, Siton! Dawaj, dawaj, dawaj! O, o, o. <grywy> o! Nie no! Za to należy się Puckchamp! Naprawdę. Trzecia branka, 38 minuta. Naprawdę to ja gramy chcę. Serio. <grywy> Nie ten Tachy na SN To Kosur. Szczerze, to jeszcze jak graliśmy kariery Boltonem. To chyba nie pamiętam, żeby był kiedykolwiek wynik 3-0. Dla mnie, pierwsza połowa się kończy: 3-0. No, też nie wiesz, że, że to ja gram. Serio. No i. No i nawet Cetin strzelił. Nasz transfer z letniego okienka udało się strzelić dla Cetina, nawet. Aj, aj, aj. Holzweiler ładnie zaczęła akcję, ale tym razem Seaton nie trafił. Ej, może ja przestawiłem poziom przez przypadek? Jest na to szansa? O, ale porobiłem... O. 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 nie no. No i pięć? Ale beznadziejny strzał. Jezus Mary, czemu on prosto w rankarze uderzy? O, Cetin. Do tachy, tachy, No i tachy z drugą brankę! 5 do 0, 66 minuta. Co się tu od. Bum. <gry> Tylko formację zmieniłem. Ej, naprawę, zrobię jakieś zbliżenie. Teraz macie. Jak ustawiałem ten mecz? Ustawiałem, jak to brzmi. Jak ustawiałem e, minuty w tym spotkaniu? Bo może faktycznie zmieniłem poziom? O nie, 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 nie. Uuu, ale straszył, straszył. Wiadomo, wynik się już nie zmieni. Jest to raczej niemożliwe. Ale jednak, czyste konto. No, chciałbym zachować. No i chciałem tam jakoś podejść do buksy, ale tak słabo się wystawia, że. No nie było opcji, nie było opcji. Udało się wygrać 5 do 0. No nadrobiłem branki ze wszystkich odcinków chyba. Naprawdę. <laughs> y Holzweiler, Man of the Mesh. Myślałem, że Tachy, no moim zdaniem Tachy. A nie, Holzweiler miał dwie asysty. Wiadomo, to był najsłabszy zespół możliwy, ale i tak jestem zadowolony. I kończy się miesiąc, jeszcze poprzedni się skończył miesiąc, więc zawodnikiem grudnia. Moim zdaniem chyba został Fritz za tą bramkę w tym spotkaniu, który dało zwycięstwo. A tutaj, no nie ma innej opcji, no w moim serduszku oczywiście Tahie, chociaż wiadomo, Holzweiler miał lepszą cenę. no ale było to takie zaskoczenie, że Tahie zagrał aż tak dobrze, więc musiałem go po prostu wyróżnić. Dobra i tak wyglądał skład na... następny zespół. Jezu, ja mam pamięć wiewiórki, naprawdę. Dobra i mamy spotkanie z Hatsze, albo jakoś tak. A nie, co ja powiedziałem. Dobra, ale nie, nie będę przydłużał po prostu. No i lecimy do tego spotkania. Zobaczymy, czy formę podtrzymam, czy jednak po prostu tamten zespół poprzedni był mega słaby i dlatego tak mi się udało wygrać. Zobaczymy. Ale nie zobaczyłem, na którym oni są miejscu. Dobra, i tak ich zniszczy. No i po tej słowach pewnie przegram. Więc tańczę. O, Jezu! Mało brakowało. Mało brakowało, żebyśmy stracili. Bramkę Dobra, aż nie chcę na to patrzeć. Mamy już rożny, zobaczymy, czy coś tu się wydarzy. Oj, oj, oj. No, z z nimi może być problem, tak szczerze. O, ładne podanie, ładne podanie. O! O! Ale taka klepa wyszła, że naprawdę ja już nie wiedziałem, co ja robię. <grym> Właściwie. O! Ale pięknie! Seaton, coś tutaj jest nie tak, że ty strzelasz prosto w brankarze. Uh. O, Jezu, ale mega. Słaba decyzja z mojej strony. I co? co podałem w to? No nie, co się dzieje? No... Nie dobra, zasłużyłem... Nie, tylko Jopek jest strzej. Nie wierzę, ale zasłużyłem. No te ostatnie moje podania to ja nie wiem, co tu się dzieje. Aj, żeby tam z... Wunderlist... No żartujecie. Dobrze, ale to. Nie, to było takie randomowe, że to szok. widzieliście? Chłop wybija piłkę idealnie do napastnika. No i. No... O! Nie no, kurczę... I niestety, przegraliśmy to spotkanie. Ale nie jestem taki płakany, jak zawsze. Bo te poprzednie spotkanie, no, podbiło mi tak moralne, że to szok. W tym spotkaniu, no nie możecie powiedzieć, że jest to tak jednostronne spotkanie w wykonaniu drużyny przeciwnej, bo mi poszło... Moim zdaniem... Mega fajnie! Jak coś to by mój messenger, nie Twój Fritz, man of the. znaczy Man of the. nasza drużyna. I tak naprawdę powiem wam, że ja już będę z wami się żegnał, bo bateria mi się zaraz rozładuje. Jestem ciekawy, jak ta formacja zadziała, gdy wróci Buniaku, to w następnym spotkaniu na pewno dam mu już szansę. My na 13. miejscu napiszcie zawodnika odcinka, więc zostawcie jeszcze suba, lajka, wpadajcie w linki w opisie, mówi do Was SkyDum, ja Więc razie, cześć i czołem. Yo! No to się ma. Więc tańczę nasze tą macabre. Nasze tą macabre. Ja i moi mili, niedobrze znajomi o północy ze mną na czele. Tańczymy nasze tą macabre.